Dzień dobry, dzień dobry. Gram dzisiaj w grę beamng Drive. Drive. I dzisiaj mam w planach jeżdżenie sobie po mapie wyspa, chyba mała wyspa czy coś takiego. No więc możemy ruszać. Mamy to samochód. Samochód Terrier to gra. Zdecydowanie słabszy więc może potem jak się rozwijemy, to zmienimy. Tutaj bardzo dużo ruchu, ktoś tutaj już lusterko. Wow. Musimy go wyprzedzić, bo coś niepewnie jedzie. Dwum osobom lusterka oderwał. Idziemy aktualnie 70 na godzinę, bo to jest licznik, jak widać. O ja! Leci! O nie, jedziemy zbyt szybko, no to wiadomo. Bardzo się spodobał ostatni odcinek w ciągu niecałej doby. Było aż 36 wyświetleń, co było naprawdę dużą ilością, jest aktualnie najczęściej odcinkiem na moim kanale. To mnie bardzo cieszy. Wyprzedzamy tego tak myślę niebezpiecznie. Chociaż w sumie czemu wyprzedzać? O, tutaj jest jakieś skrzyżowanie, widzę. Może byśmy tam pojechali. Kierunkowskazy. A tu nie ma skrzyżowania. Wydawało mi się, że jest tutaj skrzyżowanie. Idziemy sobie. A miałem jechać. Dobra. To jest jakiś. To też jest Togra, tylko to jest wersja elektryczna chyba, nie? Jest trochę inny. Teraz jesteśmy tutaj, bo to jest taki samochód ala takim większym zawieszeniem, bardziej podwyższonym, więc... Uj! Ja cię kręcę, to nie jest mocne. <laughs> Haha, kurde, jak się tu jedzie. Skały tam są ostatnie skały, więc dlatego tutaj sobie skręcimy. Teraz. Tu. I nie ma skały. Przynajmniej nie ma ich na nafcie. Ale nie, jest, dobrze. Jest teraz. Wow. <laughs> Ale rzuca.
Jesteśmy teraz tutaj na plaży. Idziemy pod tą górę? Nie wjedziemy. Czy wjedziemy? Wow! Trzeba ubezpieczenie. Dobra. No niestety tam się trochę rozbił. No przykro mi. Musimy. No niestety musimy zrobić nowe auto. Więc idziemy teraz po nowe auto. Nie wiem, gdzie ono jest. Możemy się tylko domyślać. Uwaga, uwaga! Dali nam już nowe auto. Jest to chłop. Ten po liftingu. Myślę fajny. Więc jedzie. Nie mam nawigacji. Będzie łatwiej. Nie może tu. Mam też prędkościomierz w milach. To też nie będzie już pomagało. Skaczę murynę. O, jest droga! Jedziemy sobie na drogę. I jedziemy. Ten coś tutaj zwalnia. To jedziemy sobie ładną drogą. Ta wyspa w sumie taka lekko amerykańsko-australijska, nie? Jak się wyglądają. O, tu już jechaliśmy wcześniej, poprzednim autem. Kurde. Hamuję. Grakiem. Chcę chyba, żebym mu naprawdę przydzwonił ten tyłek. Tu są jeszcze jakieś domki. Kręcę, no jedziesz! I mnie tu.
Jak to się tu dojedzie? Widzę. No ja nie wiem. Ja nie znam tej mapy zbyt dobrze. Na ogół zwykle jeżdżę na innych. Będą na pewno jeszcze, jak się przyjmie ten bardzo dobrze, a mam taką nadzieję, to zrobimy jeszcze inne z takich przejażdżek BeamNG. Na pewno, na pewno. Ja mogę wszystko zrobić, żeby wam się podobało. No prawie wszystko. Tam gier na razie nie mogę kupować, bo tam dużo pieniędzy nie mam. Potem to tam będę mógł na kanale zarabiać, ale jeszcze nie teraz. W ogóle przy okazji, jak już tak jeżdżę, to powiem harmonogram. Filmy na moim kanale pojawiają się codziennie, nie licząc niedzieli, bo w niedzielę mam wolne od kanału, się wolne prawdopodobnie od pracy, od szkoły. Ja mam wolne od kanału. Nie licząc się odcinki krótkie, poniżej 3 minut. Odcinki specjalne, takie jak był wczoraj, na przykład ten z BeamNG. No oraz inne takie jakieś odcinki. Nie dotyczące bardziej jakiegoś przeglądania informacji niż grania. Oczywiście mogą być wyjątki, mogą być niektóre dni, których wcale nie będzie, ale wtedy na pewno to będzie jakiś powód, na pewno nie będzie, że mi się nie chce. Mam nadzieję przynajmniej. Czasem też się mogą zdarzyć dwa filmy, ale wtedy prawdopodobnie jeden film będzie po krótki czas w tym dniu wrzucany, a nie nagrywany. Bo ja nagrywam jeden film. No więc taki jest harmonogram, jak już znamy harmonogram, to możemy jechać. To jest coś, jakaś stacja. Ten gościu jest dżurem, trzeba go zatrzymać. O, tutaj zaczęliśmy, nie? Tak, to tutaj w razie. Wow, Kowet mi ucieka. Kowet! Gdzie jesteś, mój kochany? Gdzie on jest, cholera? <laughs> Kowet mi zjechał. A ja już się będę z wami żegnał. No i do zobaczenia.